Kto stoi za dywersją na kolei? Czy możemy spodziewać się poważniejszych incydentów? O tym w dzisiejszym odcinku Politycznego Porządku. Zapraszam. A gościem Politycznego Porządku jest Michał Potocki, kierownik działu Kraj, Świat i Gospodarka w Dzienniku Gazecie Prawnej. Dzień dobry, witam cię, Michale.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, akt dywersji. Na trasie Warszawa-Lublin doszło do dwóch incydentów. W wyniku pierwszego zniszczono fragment torów, w wyniku drugiego awarii uległa trakcja. Wiemy, że sprawcy są zlokalizowani, są to obywatele Ukrainy. Jak patrzysz na całą tę sprawę? Czy my mamy dzisiaj pewność, co tak naprawdę wydarzyło się na tej trasie kolejowej?
No mamy pewność, dokąd korzenie, skąd rogi sterczą. Znaczy wiadomo, że to zrobiono na polecenie rosyjskich służb. To, że to byli obywatele Ukrainy, byli narzędziem, byli młotkiem, którym wbito te gwoździe, czy przyczepiano te ładunki wybuchowe pod torami w powiecie garwolińskim. Natomiast tutaj no, nie ma wielkich, wielkich złudzeń. Wiadomo, jakie państwo prowadzi przeciwko nam jeszcze nie wojnę, natomiast działania poniżej progu wojny, które no, trzeba utożsamiać z agresywną polityką Kremla. Rosjanie się z tym nie kryją specjalnie. Rosjanie grożą nam praktycznie każdego tygodnia ustami swoich najwybitniejszych propagandystów, co z nami zrobią. I szczerze mówiąc, cała kaskada wydarzeń, bo przecież to nie jest pierwszy tego typu wrogi akt wobec Polski. Dzisiaj dowiedzieliśmy się też, że kilka dni temu napadnięto naszego ambasadora w Rosji, który gościł w Petersburgu. Wczoraj administracja cmentarza w Katyniu poinformowała o rozebraniu, demontażu części polskich symboli na tym cmentarzu.
Tak, tutaj od razu może warto powiedzieć, szerzej o tej sprawie piszemy na naszej stronie gazetaprawna.pl. Opisywałeś ten temat. Powiedzmy może dwa zdania, to znaczy na cmentarzu w Katyniu.
Na cmentarzu decyzją prokuratury zdemontowano symbolikę płaskorzeźby przedstawiające polskie ordery wojskowe. Krzyż Virtuti Militari i Krzyż Kampanii Wrześniowej nadawany przez rząd emigracyjny w czasach no, przed odzyskaniem suwerenności przez Polskę. Do tego atak dronów, ten chyba od którego powinienem zacząć, najbardziej spektakularny atak dronów, ale mieliśmy też zagubione w cudzysłowie rakiety, mieliśmy do czynienia z falą podpaleń, których sprawcy też przecież niektórzy zostali ustaleni. No i cała kampania dezinformacyjna i propagandowa z użyciem botów, z użyciem, jak to Rosjanie określają, terminem zgrabnym poputcicy, czyli ci, którzy wspierają, ci, którzy podróżują razem z Rosją przez świat dezinformacji, to wszystko tworzy jeden bardzo precyzyjny obraz sytuacji, w której się znaleźliśmy. I to nie jest koniec. Nie jest to koniec nie tylko dlatego, że nie widać powodu, dla którego Rosja miałaby nagle zrezygnować z tego typu prowokacji, ale też Rosjanie niektóre swoje cele jednak osiągają w postaci...
Powiedzmy może, skupiając się na chwilę na sprawie tych incydentów kolejowych, jaki jest cel tego typu wydarzeń? To znaczy, no dochodzi do jakiejś próby, na przykład Konrad Frysztak, poseł Koalicji Obywatelskiej, mówi, mogliśmy mieć do czynienia nawet z próbą zamachu. Mówił o tym we wtorek w programie Rozmowa DGP. Pytanie, czy faktycznie jest tak, że takie małe incydenty, one mogą wywoływać, no właśnie to jest pytanie co? Jakiś stan niepokoju, niepewności? To jest faktycznie próba zamachu? Co jest celem Rosji, kiedy ona podejmuje tego typu działania?
No, jeśli podkładasz ładunek wybuchowy pod tory kolejowe, to to jest próba zamachu i tutaj nie ma co się bawić w eufemizmy, że może to była próba zamachu. To jest linia kolejowa wykorzystywana dosyć intensywnie przez zarówno pociągi towarowe, jak i przez pociągi pasażerskie. To jest linia, którą codziennie kursują pociągi relacji Kijów-Warszawa bezpośrednie i relacji Kijów z przesiadką w Chełmie do Warszawy, również pasażerskie. Do tego, tak jak wspomniałem, masa pociągów towarowych, lokalny ruch i tak dalej, i tak dalej. Wiemy z tego, co nam przekazują służby i politycy koalicji rządzącej, że jeden z tych ładunków nie zadziałał tak, jak mógł zadziałać. W związku z czym uszkodzenie torów nie było tak duże, jak mogłoby być, gdyby wszystko się sprawcom powiodło. A i tak to ryzyko, że pociąg się może wykoleić na przykład, nastąpiło. Dzisiaj rano mieliśmy informację z Czech o wykolejeniu pociągu. Ja tam nie widziałem jeszcze przyczyn. Natomiast no, wszyscy pamiętamy katastrofy kolejowe również na terenie Polski i doskonale wiemy, że przy czarnym scenariuszu liczba ofiar może iść w dziesiątki, a tam, tak jak wspomniałem, ta linia jest intensywnie wykorzystywana. W związku z czym takim no, pierwotnym celem było oczywiście uszkodzenie infrastruktury po to, żeby wywołać jakiś problem na ruchu w najczarniejszym scenariuszu katastrofę kolejową. Natomiast to nie jest oczywiście jedyny cel i być może nawet nie jest to główny cel Federacji Rosyjskiej, dlatego że głównym celem Rosji jest rozbicie jedności Zachodu. To tak patrząc na taki wielki obrazek, duży obrazek. I w sytuacji, w której tego typu zdarzenia, jak przeloty Przeloty dronów, czy rakiet, czy ładunki teraz, czy podpalenia, mamy do czynienia z próbą wywołania niepokoju, strachu w społeczeństwie polskim po to, żeby z jednej strony podniosły się hasła, że a po co nam to wsparcie Ukrainy, zajmijmy się, nasza chata z kraja. Kiedyś premier Kopacz mówiła, że trzeba zgarnąć dzieci i zamknąć się w domu w takiej sytuacji. Słynna jej wypowiedź z czasów jeszcze 2014 roku, pierwszej agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie. A z drugiej strony, żeby podniosły się różne głosy ludzi obiektywnie pracujących przeciwko interesowi Polski w postaci takiej, że a może to nie Rosjanie, a może to Ukraina, a może to Rosjanie z kolei na własny użytek kolportują tezę, że to polskie służby w ten sposób prowokacji się dopuściły.
No właśnie.
I to wszystko sprawia, że z jednej strony w dłuższym scenariuszu motywacje polskich władz do tego, żeby Ukrainę wspierać w różny sposób słabnie, bo słabnie poparcie społeczne dla poparcia dla Ukrainy, a wiemy skądinąd, że ten rząd jest dosyć wrażliwy na zmiany sondażowe. W związku z czym Rosjanie grają tutaj zarówno w krótkim scenariuszu, jak i w dłuższym scenariuszu, którego takim głównym celem jest to, żeby Ukraina została sam na sam z Rosją. To jest dokładnie ten sam scenariusz, który jest realizowany innymi metodami w relacjach rosyjsko-amerykańskich. Przecieki dotyczące domniemanego czy rzekomego planu Trumpa zmierzającego, gdybyśmy wierzyli w te przecieki, do zmuszenia Ukrainy do kapitulacji, są dokładnie tym samym elementem. Chodzi o to, żeby Ukrainę zostawić sam na sam z Rosją, żeby cała ta solidarność Zachodu, i tak już naruszona i podkopana, została zdruzgotana do końca.
To może powiedzmy faktycznie o tym, kto tak personalnie za tym stoi. To są ci Ukraińcy, którzy zostali zidentyfikowani przez polskie służby. Oni dotarli do Polski z Białorusi. Zresztą wrócili przez przejście w Terespolu. Jeden z nich w maju był skazany przez sąd we Lwowie za akt dywersji na terenie Ukrainy. Drugi pochodzi z Donbasu, był wcześniej pracownikiem prokuratury.
Zaocznie. Mhm.
Czy my wiemy, w jaki sposób Rosja pozyskuje takich ludzi? Dlaczego? No bo to ktoś mógłby zadać takie pytanie. Dlaczego Ukraińcy, obywatele Ukrainy chcą działać tak naprawdę na niekorzyść swojego państwa?
Bo w każdym kraju można znaleźć zdrajców. I w naszym kraju też się tacy zdrajcy znajdują i chociażby Leonid Wołkow, polityk rosyjskiej opozycji, który został pobity bardzo brutalnie w Wilnie, został pobity przez obywateli Polski. Dokładnie w taki sam sposób są werbowani Ukraińcy do organizowania zamachów również na samej Ukrainie. Kilka miesięcy temu mieliśmy do czynienia z falą ataków na ukraińskie odpowiedniki wojskowych komend uzupełnień, gdzie ludzie Miejscowi mieszkańcy, obywatele Ukrainy byli werbowani za pomocą internetu, polecano im, niektórzy nawet nie do końca zdawali sobie sprawę, co robią, bo na przykład mogli się, w niektórych przypadkach scenariusz wyglądał w ten sposób, że kontaktowali się z nimi jacyś ludzie poprzez komunikator Telegram zwykle, bo on jest zwykle do tego celu wykorzystywany, oferowali im łatwy zarobek płatny tam w kryptowalutach albo w jakiś inny sposób za drobną przysługę w postaci przeniesienia jakiejś paczki z miejsca na miejsce. Tym miejscem miała być właśnie siedziba Terytorialnego Centrum Uzupełnień, czyli takiego odpowiednika ukraińskiego WKU, po czym te ładunki eksplodowały. Była taka cała seria tego typu ataków. Ja nie widziałem jeszcze komunikatów, w jaki sposób ci konkretni sprawcy zostali zwerbowani, ale można zakładać, że mogło to być właśnie tego typu scenariusz. Chociaż z drugiej strony, skoro obaj ci ludzie przyjechali z terytorium Białorusi i w ostatnim czasie pozostawali poza obszarami kontrolowanymi przez Ukrainę, ten jeden skazany zaocznie w Lwowie za dywersję, on musiał uciec wcześniej na Białoruś, drugi pochodzący z Donbasu jakoby prawdopodobnie można znowu zakładać, że on mieszkał na terytoriach okupowanych przez Rosję, bądź wyjechał z nich do Rosji. Być może tam ten kontakt był dużo prostszy, być może ich związki z rosyjskim wywiadem wojskowym bądź inną agendą rosyjskiego państwa były ściślejsze. Być może oni nie byli po prostu narzędziami, tak jak wcześniej użyłem porównania do młotka, bo takimi młotkami byli ci, którzy wysadzali ukraińskie komendy uzupełnień w ostatnich miesiącach, ale być może ich związki z wywiadem wojskowym były dużo dalej idące i być może byli dużo bardziej, no musieli być dużo bardziej świadomi, bo jednak inna sprawa przekonać kogoś do przeniesienia paczki, w której nie wiadomo, co się znajduje z miejsca na miejsce, a co innego, jeżeli mamy ludzi, którzy musieli, jeżeli wierzymy komunikatom polskich służb, przymocować na materiał wybuchowy, odpalić go zdalnie, ale nie zdalnie przez internet, tylko obserwując miejsce zdarzenia.
Tu wiemy o tych telefonach, tak.
Wiemy o telefonach, w związku z czym to był jednak szczebel wyżej, przynajmniej z tego, co wskazuje intuicja taka badawcza i doświadczenie.
Wiesz, Michał, co mnie zastanawia, bo mieliśmy wymianę tweetów, jeżeli chodzi o prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, premiera Donalda Tuska. Premier Donald Tusk w środę podczas kongresu Nauka dla Biznesu mówił tak. Powiedziałem prezydentowi Zełenskiemu, że Polska oczekuje natychmiastowego przekazania wszystkich danych, które pomogą nam zidentyfikować zagrożenia wynikające ze współpracy rosyjskich służb z niektórymi obywatelami Ukrainy. To był premier Donald Tusk. Z kolei we wpisie, który zamieścił prezydent Zełenski, czytamy tak. Powiedziałem, że takie działania wywrotowe są codziennością na Ukrainie, w tym na kolei. Tutaj ukraiński przewoźnik podjął odpowiednie działania, aby przeciwdziałać takim sabotażom. No właśnie, to są takie, ja bym to nazwał chyba oschłymi komunikatami. Trochę premier pokazuje, no dobra, Ukraina musi z nami współpracować.
Prezydent Zełenski z kolei, no u nas to jest codzienność, trwa wojna.
No, obaj politycy <clears throat> pewnego rodzaju modus operandi mają podobny. To znaczy, to są komunikaty w obu przypadkach wewnętrzne, skierowane dla odbiorcy wewnętrznego. Premier Tusk chce pokazać sprawczość i stanowczość, prezydent Zełenski chce pokazać asertywność i nieugiętość. I jakby ja tak czytam oba te komunikaty. Natomiast prawda też polega na tym, że już abstrahując od tego, że ci ludzie wjechali ponoć z terytorium Białorusi. Natomiast nawet w przypadku, gdyby potencjalny sprawca wjechał z terytorium Ukrainy, to Polska Straż Graniczna ma bardzo ograniczone możliwości zorientowania się, że na przykład wpuszcza do Polski kogoś, kto został na Ukrainie za coś tam skazany.
I w drugą stronę, że wypuszcza z terytorium Polski.
Albo że wypuszcza.
Mhm.
W związku z czym w obu przypadkach Polska Straż Graniczna również na granicy z Białorusią, która jeszcze utrudnia proces, tak na dobrą sprawę patrzy na stronę czysto formalną, tak? Czy człowiek ma dokument w porządku, czy ma ważny paszport, czy ma ewentualnie wizę, jeżeli takiej wizy potrzebuje, czy wszystko się zgadza, krótko mówiąc. Jeżeli ma jakieś podejrzane pieczątki, to może go przeszukać dodatkowo. Jeżeli coś jej wyjdzie w naszym systemie, że na przykład dany człowiek ma zakaz wjazdu na terytorium strefy Schengen, bo jest coś takiego jak system informacyjny strefy Schengen, w którym się wpisuje ludzi niepożądanych, można tam zakazać komuś wjazdu, na przykład na rok, na 3, na 5. Jeżeli ktoś taki wjeżdża, to się go próbuje wjechać, to się go nie wpuszcza.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś został skazany na terytorium Ukrainy, nie popełnił nigdy żadnego przestępstwa na terytorium Unii Europejskiej czy państw strefy Schengen, to podstawy do niewpuszczenia są bardzo wątpliwe.
Mhm.
Być może, znaczy rozwiązaniem takim długofalowym byłoby po prostu przyjęcie Ukrainy do strefy Schengen i Unii Europejskiej, co oczywiście nie jest procesem szybkim, jest procesem, ale znów wtedy z kolei znika granica, w związku z czym to przemieszczanie się byłoby jeszcze prostsze. Więc w tym sensie no, problem jest.
Mhm.
Być może to, co można byłoby uzgodnić, to szersza wymiana informacji tego typu o sprawcach aktów dywersji, która wydaje mi się wymagałaby dodatkowych uzgodnień, dodatkowej umowy międzyrządowej.
No właśnie, no bo to jest ważny temat, który poruszyłeś. No jeżeli on w maju został skazany we Lwowie za akt dywersji, no to pytanie, kiedy się znalazł na terytorium Polski? No to jest pierwsze pytanie. Z drugiej strony, dlaczego komuś się nie zaświecił na czerwono na jakimś etapie pobytu w Polsce, no bo musiał wjechać tu jakoś, no i musiał też wyjechać, opuszczając nasz kraj.
To prawda, ale tak jak wspomniałem, u Straży Granicznej niekoniecznie to się musiało zaświecić, dlatego że Straż Graniczna nie ma dostępu, nie istnieje tak daleko idąca wymiana informacji o sprawcach przestępstw pomiędzy Ukrainą a Polską, która by pozwalała na wyłowienie każdej tego typu osoby, chociaż zgadzam się z tym, co mówisz, a zwłaszcza w przypadku wyroków zapadających zaocznie, czyli wyroków, w których sprawca nie trafia potem do więzienia, czy nie zostaje wobec niego wyegzekwowana kara, tylko gdzieś tam jest, nie wiadomo gdzie.
Mhm.
Zakładam, że Ukraińcy wiedzieli, że skoro sprawca dywersji nie został schwytany na Ukrainie, to znaczy, że jest gdzieś po drugiej stronie linii frontu szeroko rozumianego. Więc być może to są przypadki, które można by dodatkowo doregulować. Nie jestem specjalistą od tego typu zagadnień stricte prawnych. Natomiast myślę, że jeżeli wierzyć w to, że premier Tusk rozmawiał z prezydentem Zełenskim właśnie o tym, jak wzmocnić naszą współpracę w tym zakresie, to być może u końca tej drogi jest jakieś zacieśnienie współpracy prawnej na linii służb specjalnych i tak dalej. Bo to prawda, sytuacja jest wyjątkowa, mamy wojnę za wschodnią granicą, mamy państwo, które nasyłało i będzie nasyłać dywersantów, a szczególnie chętnie będzie nasyłać dywersantów z ukraińskimi paszportami, bo to od razu wywołuje u różnych ekstremistów na polskiej scenie politycznej przekonanie, że w takim razie można kontynuować hejt na Ukrainę, zapominając, kto tymi Ukraińcami sterował i kto ich tutaj wysłał. W związku z czym to leży w interesie nie tylko Polski, ale też Ukrainy, żeby informacje tego typu wymieniać chętniej, szybciej i sprawniej.
Spodziewasz się, że takie sytuacje będą się powtarzać?
Nie mam co do tego wątpliwości. To jest kwestia czasu.
Mhm. My mamy ograniczone możliwości oddziaływania na Rosję. Szef resortu dyplomacji Radosław Sikorski poinformował, że w reakcji na ten akt dywersji zamknięty zostanie rosyjski oddział konsularny w Gdańsku. Tutaj cytat: nie planujemy zerwania stosunków dyplomatycznych, tak jak nie robią tego inne kraje. Pytanie, czy to jest pewien symboliczny gest? Chyba możemy tak powiedzieć.
Symboliczny, w 80% symboliczny.
Mhm.
On utrudnia prowadzenie działalności wywiadowczej Rosjanom, tym, którzy działali z Gdańska. To był dosyć istotny konsulat pod tym względem, no bo porty. I widać, Radosław Sikorski wcześniej ograniczył już rosyjskim dyplomatom i konsulom swobodę poruszania się po kraju. Oni, o ile dobrze pamiętam, mają tę swobodę ograniczoną do województwa, w którym się mieszczą. Natomiast wcześniej,
Czyli ten przypadek to w zasadzie tylko województwo pomorskie.
o ile dobrze pamiętam, tutaj zastrzegam, że natomiast ograniczenia terytorialne istnieją w przypadku rosyjskich dyplomatów.
Mhm.
Natomiast problem polega na tym, że to już jest nasz ostatni konsulat, który mogliśmy zamknąć. Wcześniej zamknęliśmy konsulaty w Krakowie i w Poznaniu. Rosjanie stosują żelazną zasadę symetrii w takich sytuacjach.
To jest standardowa zasada, też warto powiedzieć.
Zamknęli nam. To jest standardowa zasada, ale Rosjanie są do niej szczególnie przywiązani. Również w kwestiach pozadyplomatycznych. Rosjanie zamknęli nam konsulaty w Królewcu i w Petersburgu. Został konsulat w Irkucku i on prawdopodobnie zaraz też zostanie cofnięta zgoda na jego funkcjonowanie.
W Irkucku.
To też jest dla nas problem, dlatego że już abstrahując od tego, że W Irkucku i w okolicach na Syberii jest cała masa ludzi identyfikujących się z Polską etnicznie, chociażby ze względu na wieloletnią tradycję rosyjskich represji wymierzonych w Polaków, polegających w pewnym okresie, w pewnych okresach historii, między innymi na zsyłkach. Ale to też jest źródło wiedzy o sytuacjach w regionie. Ten Irkuck był o tyle istotny, że konsulowie, którzy tam pracowali, mogli raportować o tym, co się dzieje na prowincji, a sytuacja na rosyjskiej prowincji była, jest i zawsze będzie dramatycznie różniąca się od tego, co się dzieje w Moskwie, czy wcześniej w Petersburgu i Królewcu. Mówię wcześniej, kiedy te konsulaty tam funkcjonowały. Więc to jest też koszt, który my poniesiemy. Natomiast fakt jest też taki, że Radosław Sikorski jako minister spraw zagranicznych nie ma specjalnie dużo więcej narzędzi, żeby Rosji odpowiedzieć. Takie narzędzia mają szefowie innych instytucji państwowych. Ja sobie przypominam, i to mi się przypomniało trochę w kontekście pobicia naszego, ataku na naszego ambasadora. Nie został pobity, tam było, zainterweniowała jego ochrona. Ale przypomniało mi się sytuacja, w której w Polsce do wiele lat temu było, nie wiem czy jeszcze nie w latach 90., kiedy dzieci rosyjskich ambasadorów zostały w parku, rosyjskich dyplomatów zostały w parku w Warszawie napadnięte przez jakichś dresiarzy zwykłych i pobite.
Mhm.
I w następnych miesiącach Rosjanie, kierując się zasadą symetrii, pobili dokładnie taką samą liczbę polskich obywateli. W tym dostał wtedy dosyć solidnie w przejściu podziemnym słynny dziennikarz, znakomity reporter Paweł Reszka, który był wtedy na placówce korespondenckiej w Moskwie. Więc Rosjanie rozumieją język symetrii żelaznej i myślę bardzo dosłownie, czasami aż do bólu dosłownie.
Tak, bardzo dosłownie, tak.
Tutaj dosłownie do bólu była ta sytuacja, którą opisuję. W związku z czym my powinniśmy szukać pomysłów na do bólu symetryczną odpowiedź na to, co Rosjanie robią tutaj. To nie znaczy, że mielibyśmy wysłać dywersantów, żeby wysadzili jakieś tory kolejowe pod Królewcem czy pod Smoleńskiem, ale powinniśmy, i to powinny nasze służby specjalne nad tym pracować, wymyśleć sposób, żeby w Rosji zrozumiano zaszkodzenia Rosji realnego w ten sposób, żeby w Rosji zrozumiano, że jest to odpowiedź właśnie na ten konkretny krok. Zamknięcie konsulatu taką odpowiedzią nie jest, bo należy do różnej, do innej jakby, leży na innej płaszczyźnie, należy do innego rodzaju logiki. To jest krok zrozumiały, to jest krok, którego cenę my też zapłacimy w postaci po prostu mniejszej wiedzy o sytuacji w Rosji i możliwości bardziej jakby ograniczeniu też opieki nad naszymi obywatelami, którzy tam mieszkają, nad polską mniejszością, która tam jest.
Z tego też powodu my nie zrywamy tych stosunków dyplomatycznych, prawda?
Stosunków dyplomatycznych z Rosją poza Ukrainą nie zerwał nikt, dlatego że to jest zawsze kanał komunikacji i to jest zawsze kanał, przez który różne sygnały się wysyła, niezależnie od tego, jak napięte są relacje.
I myślę, że nie zdecydujemy się na...
Radosław Sikorski o tym mówił, tak.
I Radosław Sikorski to zresztą powiedział. Ponieważ nie zerwaliśmy relacji w lutym 22 roku, więc tym bardziej nie zerwiemy ich teraz, w sytuacji, w której wyraźnie widzimy starania przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, naszego najważniejszego sojusznika, w tym, żeby znaleźć jakiś modus vivendi z Federacją Rosyjską i jakaś forma układów jest kwestią czasu, w związku z czym zerwanie stosunków dyplomatycznych stawiałoby nas poza margines chociażby wiedzy o tym, co się dzieje, bo trzeba pamiętać też o tym, że nasz ambasador w Moskwie nie kontaktuje się tylko z władzami Federacji Rosyjskiej, ale też kontaktuje się z innymi ambasadorami. Część wiedzy, którą na przykład Rosjanie wysyłają za pośrednictwem ambasadorów Niemiec w Moskwie, Francji w Moskwie, nie wiem, Wielkiej Brytanii w Moskwie, Stanów Zjednoczonych w Moskwie, w sposób półformalny albo nieformalny trafia za pośrednictwem polskiego ambasadora również do Warszawy. W związku z czym to byłoby, no, taką cenę przede wszystkim zapłaciłaby Polska, dużo większą niż Rosja, gdybyśmy zerwali stosunki i wyrzucili ambasadorów. Czy inaczej, gdybyśmy zlikwidowali ambasady, bo wyproszenie ambasadora, no teoretycznie jeszcze mamy możliwość wyproszenia ambasadora. Rosjanie swoją drogą nie mają teraz ambasadora w Polsce, bo Siergiej Andriejew zjechał.
Tak, to prawda. Wspomniałeś o tych służbach i trochę o to chciałbym cię zapytać, no bo u nas na łamach Dziennika Gazety Prawnej pojawiła się rozmowa z pułkownikiem Grzegorzem Małeckim. Jest to były szef Agencji Wywiadu, czyli właśnie tej służby specjalnej, która zajmuje się naszym wywiadem za granicami polskiego państwa. On mówi o tym, że nasze służby nie są dzisiaj do końca gotowe na ten rodzaj wojny hybrydowej. Służby zostały zaprogramowane w latach 90., opierając się jeszcze na tym, jak działał nasz wywiad za czasów PRL. Twoim zdaniem, oczywiście mówimy pewnie o jakichś spekulacjach, o tym, co słyszysz w jakichś nieoficjalnych rozmowach, my jesteśmy gotowi no, do takiej codziennej pracy wywiadowczej właśnie na tym kierunku wschodnim?
Problem polega na tym, że budżety naszych służb, obu Agencji Wywiadu i Służby Wywiadu Wojskowego, są na tle możliwości rosyjskich mikroskopijne. I to prawda, że nasze zasoby są mocno ograniczone, na pewno dużo bardziej ograniczone niż zasoby służb rosyjskich, nie tylko nawet ze względów budżetowych, ale też ze względu na pewną bezczelność. To znaczy Rosjanie są gotowi mordować, Rosjanie są gotowi na tak naprawdę wszystko. Jeżeli Rosjanie w czasach dużo bardziej pokojowych byli w stanie zamordować brytyjskiego obywatela przy użyciu środków rozszczepialnych, mam na myśli Aleksandrę Litwinienkę, no to tym bardziej są na to gotowi w czasie zimnej wojny z Zachodem, która trwa. W związku z czym, a my nawet z przyczyn stricte cywilizacyjno-demokratycznych nie jesteśmy i chyba dobrze, że nie jesteśmy gotowi na tego typu symetryzm, czy tego typu symetrię.
Mhm.
Natomiast Natomiast też warto pamiętać, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy częścią większego sojuszu, Sojuszu Północnoatlantyckiego i ponieważ nie jesteśmy też jako jedyni, nie padamy jako jedyni ofiarą tego typu rosyjskiej dywersji, bo to są też ofiarami padają zarówno państwa bałtyckie, Rumunia, Finlandia, w różny sposób, Niemcy, Wielka Brytania. Być może takie działania powinny być koordynowane szczebel wyżej, to znaczy na poziomie sojuszniczym. I być może takie prace trwają, być może nawet takie operacje trwają, o których niekoniecznie musimy wiedzieć. Ważne, żeby Rosjanie o nich wiedzieli. Natomiast odpowiedź na działania rosyjskie, no bo bez niej Rosjanie tylko się będą czuć zachęceni. Znaczy brak odpowiedzi jest utożsamiana ze słabością, z paraliżem, ze strachem, a to jest właśnie to, co Rosjanie chcą w nas wzbudzić. Odpowiedź, umownie mówiąc symetryczna, pokazuje, że się Rosji nie boimy i to nie znaczy, że Rosja się wycofa i zaprzestanie działań dywersyjnych, ale może przynajmniej ograniczyć ich skalę, no bo wiadomo, jeżeli osiągasz swój cel, no to kontynuujesz działania, które cię do tego celu prowadzą. Jeżeli nie osiągasz celu, to być może porzucisz albo ograniczysz.
Na koniec chciałem cię zapytać o operację Horyzont. To jest coś, co ogłosił szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generał Wiesław Kukuła. Mówił o tym również Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, szef resortu obrony. Co my dzisiaj wiemy o tej operacji? Brzmi ona poważnie, ma w niej uczestniczyć nawet 10 tysięcy żołnierzy. Co to jest, krótko mówiąc?
No ja obawiam się, że to jest operacja, która znów ma przede wszystkim na celu pokazanie sprawczości. To znaczy, no, można wysłać 10 tysięcy żołnierzy, którzy będą teraz chronić linie kolejowe. Natomiast ta dywersja na kolei nastąpiła. Prawdopodobnie następny akt wrogi Federacji Rosyjskiej będzie wymierzony w zupełnie inny odcinek polskiego państwa. W związku z czym pozwólmy służbom szeroko rozumianym, Wojsko Polskie do nich się w tym momencie się do nich zalicza, pozwólmy wojsku z większą autonomią proponować działania, które miałyby trochę więcej sensu.
Organy ścigania, organy bezpieczeństwa, Wojsko Polskie, tak. Takie bardziej punktowe, tak?
Poza punktowe, być może, chociaż też z drugiej strony nie chcę iść w jakąś bardzo mocno kategoryczne stwierdzenia, dlatego że być może na pewno jest coś, o czym nie wiemy. Być może polskie władze mają sygnały o tym, że ta dywersja na linii Warszawa-Lublin, która nastąpiła w dwóch miejscach, być może to jest odcinek jakiejś szerszej operacji, która dopiero miałaby się zacząć. W związku z czym wtedy pokazanie Rosjanom, że my tutaj będziemy mieli 10 tysięcy ludzi, którzy będą pilnować linii kolejowych i innych obiektów infrastruktury krytycznej, być może ma swój głęboki sens. Nie chcę absolutnie przesadnie, kategorycznie do tego podchodzić, aczkolwiek no trochę mi to taką polityczną bardziej reakcją niż faktyczną pachnie.
Pewna forma demonstracji, tak?
Pewna forma demonstracji. Jeżeli adresatem tej operacji jest Rosja, bo na przykład wiemy o czymś, czego nie komunikujemy, to okej.
Myślisz, że na Kremlu jest takie poczucie, wow, jest operacja?
Natomiast nie, ale być może, ale zawsze przy tego typu operacjach kalkuluje się również koszty. To znaczy, jeżeli Rosjanie na przykład zorientują się, że gdyby Rosjanie planowali jakiś kolejny akt dywersji na kolei, zorientowali się, że ta kolej jest rzeczywiście obstawiona wojskiem, służbami, policją i wszystkim, no to być może nie będą chcieli tracić, nie będą chcieli wysyłać swoich zasobów ludzkich chociażby na taką operację. Ale to jest już gdybanie, mam wrażenie, za daleko idące. Nie wiem, czy chcę w nie brnąć.
Jasne. Będziemy obserwować to, co się dzieje. Będziesz też o tym pewnie pisać u nas na łamach Dziennika Gazety Prawnej. Michale, bardzo Ci dziękuję za wizytę u nas w studiu.
Ja dziękuję za zaproszenie.
A gościem Politycznego Porządku był Michał Potocki, kierownik działu Kraj, Świat i Gospodarka w DGP. Ja nazywam się Marek Mikołajczyk i bardzo dziękuję za Państwa uwagę.